Ewelina Osuch z pierwszej C prowadzi szkolną drużynę cheerleaderek. Jest lubiana wśród uczniów i uważana za ładną dziewczynę. Podoba się Kamilowi Mostkowi z pierwszej F, który szuka okazji, żeby z nią porozmawiać.
Zapomniałam zrobić zadania z nim, przecież Kłosek mnie zabije.
No, ja ci niestety nie pomogę.
No, ja też nie mam jeszcze jedno nieprzygotowanie i mam zamiar je zgłosić.
Może ja zrobię ci to zadanie?
Serio? Dobra, to poczekaj. E, to kompletnie nie wiem, o co w tym chodzi. Serio mi pomożesz?
Prościzna. Już ci to robię.
Okej. Dziękuję, nie wiem, jak ci się odwdzięczę.
To może skoczymy gdzieś razem po lekcjach?
Chcesz się ze mną, chcesz się ze mną umówić?
Zapraszam. A dlaczego nie? Zadanie zrobione.
Dzięki. Wiesz co, nie mam czasu, ale dzięki.
Ewelina jest zaskoczona tym, że Kamil chce ją zaprosić na randkę. Dziewczyna chce jak najszybciej powiedzieć o tym koleżankom.
Nie, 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 mam lepszego newsa. Słuchajcie, Kamil, wiecie, ten to takie... I w ogóle chciał się ze mną umówić, ogarniacie to?
Laska, to pewnie mu się podobasz, zgodziłaś się?
Jezu.
Nie.
No i bardzo dobrze, przecież on w ogóle do ciebie nie pasuje.
Ja lubię takich sportowców umięśnionych, a nie jakichś nerdów, którzy siedzą cały czas przed kompem i nie wyściubiają nosa z domu.
No wiadomo. Jezu, no właśnie, no to o czym my w ogóle gadamy? Koniec tematu.
Kamil jest zły, że Ewelina nie chciała się z nim umówić. Tymczasem jego kolega, który słyszał rozmowę dziewczyn, jest zaskoczony, że Kamil podrywał Ewelinę.
Ona woli chłopów sportowców, a nie gości takich sprzed kompa.
Jak to?
No, normalnie, Jezu, no po prostu pogódź się, nie pasujecie do siebie i tyle.
Ona jest głupia.
Jezu, przed chwilą do niej zarywałeś, a teraz mówisz, że jest głupia?
Ale już mi się nie podoba. Jest tępą dzidą, która patrzy tylko na to, jak ktoś wygląda. Ewelina jest u mnie skreślona. Zaraz cały net dowie się, jaka ona jest.
A, ale co ty w ogóle zamierzasz zrobić?
Mema na nią. Niech ma za to, że nie chciała się ze mną umówić, bo nie jestem wysportowanym karkiem. Nie mogę być z Eweliną, bo ona uważa, że jestem brzydki. Pożałuję, że tak o mnie powiedziała. Zaraz cała szkoła zobaczy mema o niej i wszyscy dowiedzą się, jaka jest naprawdę. Nienawidzę jej!
Co, jejku, co to jest? Daję sportowcom. Jezu, to jest obleśne.
No serio, ale...
No ale kto to w ogóle zrobił, no?
Nie mam pojęcia.
Kurczę, myślę, że to Kamil cię zhejtował.
No ale niby dlaczego?
No bo dałaś mu kosza.
Zuza, przestań, przecież on się w niej buja. No nie zrobiłby jej takiego świństwa, bo odmówiła mu spotkania.
Nie wiem, ja też bym mu odmówiła. Myślę, że żadna z nas w ogóle by się z nim nie chciała umówić. Ale według mnie, no nie wiem, on w ogóle nie jest w moim typie, więc w sumie tobie też się nie dziwię.
Tymczasem Kamil, który słyszał, że nie podoba się koleżankom Eweliny, jest wściekły i postanowił się zemścić także na nich.
Seks za darmo? Starczy ciebie powaliło?
Dobre z nich zawodniczki. Ewelina Osuch ogłasza się w internecie, a dziewczyny na ulotkach po szkole.
Ale to jest chyba jakaś ściema.
Oczywiście, że ściema, jak ktoś to wie, że to jest skończonym debilem.
Ej, to jest obrzydliwe.
Co to w ogóle ma być?
Ej.
Seks za darmo? Dajemy za darmo? Co to w ogóle jest? To jest masakra. Mnie i dziewczyny prześladuje jakiś psychol. Musimy się dowiedzieć, kto to i dlaczego, zanim on zrobi jakieś kolejne świństwo. Ktoś hejtuje mnie i moje kumpelki w necie, no i to tak dość ostro i nie mamy pojęcia, kto to jest, no i wiesz, mem na mnie jest obrzydliwy.
Nic mi o tym nie wiadomo. Ale chyba mnie nie podejrzewasz.
Nie no, co ty?
I co, zmądrzałeś w końcu, że lepiej normalnie pogadać z Eweliną, nie wrzucać na nią świństwa takie do neta?
Nie? Przyszło do mnie się poskarżyć, że ktoś ją hejtuje i poprosić mnie o pomoc, żebym ogarnął kto i dlaczego. Dobre, nie?
To weź chociaż usuń tego mema z neta, na serio, i przestań drukać te ulotki, to jest żenujące.
Mm, nie ma mowy.
Z tego, co zrozumiałam, to mści się na nas, że nam się nie podoba, bo nie jest sportowcem. Najpierw mścił się na tobie, bo dałaś mu kosza, ale na nas, nie wiem, może słyszał, jak go obgadywałyśmy w łazience.
Ewelina z koleżankami szukają Kamila. Tymczasem chłopak nie wie, że dziewczyny poznały prawdę i wiedzą, że to on jest hejterem.
O co wam chodzi? Ej, dajcie mi spokój!
Wiemy, że to ty nas hejtujesz!
Opublikowałeś meme na Ewelinę, bo nie chciała się z tobą spotkać, a na nas zrobiłeś paskudne seks ogłoszenia, bo powiedziałyśmy, że nam się nie podoba.
Kamil, to ty? Nie no, stary, to tak to słabo.
Zachowujesz jak psychiczny, niedowartościowany kretyn.
Incel!
Nic złego ci nie zrobiłyśmy, a ty puszczasz nas na takie kłamstwa? Ogarnij się!
Nigdy więcej się do mnie nie odzywaj, rozumiesz?
Do żadnej z nas!
Jesteś powalony!
Usunę tego mema z netu, ale Ewelina pożałuje. Najpierw mnie odrzuciła, a teraz upokorzyła przy całej szkole. Obetnę ci włosy!
Co, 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 zostaw mnie, co ty robisz?
Zapłacisz mi za to, co mi zrobiłaś!
Co ci niby zrobiłam?
A kto nie chciał się ze mną mówić, bo nie jestem dla ciebie atrakcyjny, co? Kto wyzywał mnie od psycholi przy całej szkole? I wydaje wam się, że będziecie sobie przebierać przystojnych facetach, a ci mniej przystojni...
Zostaw mnie!
Co tu się dzieje? Hej, zostaw! Oddawaj to, oddawaj. Co ty wyprawiasz? Zachowujesz się skandalicznie. Zachowujesz się jak przestępca. Co to ma znaczyć, że, że grozisz dziewczynie nożyczkami, co?
Należało jej się.
Czy ty się w ogóle słyszysz?
Kamil dostał naganę od dyrektora i sądowy nadzór kuratora. Chłopak uczęszcza na terapię i nie hejtuje już szkolnych koleżanek.